Są miejsca z pozoru dobrze znane Pilanom, ale nie wszyscy wiemy, że przeszły metamorfozę. W Voxie przy Kosaka są teraz renomowanych marek podłogi, drzwi czy okładziny ścienne. Od niedawna, poza oczywiście meblami, znajdziemy tu całą gamę produktów do wyposażenia wnętrz. Przyjrzyjmy się im. Ale będą też inne tematy. Justyna Śniegocka, zapraszam na program. Siedzimy przy pięknym stole i tak naprawdę jesteśmy przyzwyczajeni do ładnych mebli w tym miejscu, ale musimy podkreślić to, że w tej chwili tutaj nabędziemy też wszystkie inne elementy wyposażenia, prawda? Czyli takie kompleksowa aranżacja od A do Z.
Tak, zmieniliśmy salon z mebli Vox na wnętrza Vox i doszedł nam asortyment wykończenia wnętrz.
Aha. Konkretnie mamy tak, drzwi różnych marek, tak?
Tak.
Lamele na ścianę.
Lamele, podłogi też różnych marek.
Mhm. Bo to nie jest tak, że tylko się ograniczamy do Voxu.
Nie. To jest, Vox jest też pośrednikiem i myślę, że jest chyba drugim lub trzecim pośrednikiem w Polsce drzwi i podłóg. I też produkują pod swoją marką podłogi i drzwi, ale większość są pośrednikami sprzedażowymi najlepszych marek w Polsce.
Jest w psychologii zakupów coś takiego jak efekt skarbca, czyli my lubimy przyjść do jednego miejsca i sobie wyszukiwać różnych rzeczy. Bawić się trochę w projektantów, to zresztą potem porozmawiamy o tym, że to jest możliwe, bo mamy różne ułatwienia, ale właśnie takie miejsca, gdzie od podłóg przez ściany, czyli lamele, po drzwi, potem meble i całe wyposażenie, możemy spójnie zaaranżować nasze wnętrze.
Tak jest. Kiedyś były tylko składy Voxa i były meble Vox.
Mhm.
A teraz zaczęli to łączyć, żeby było bardziej kompleksowe wyposażenie dla klienta.
To się sprawdza, bo przeczytałam na Waszej stronie, że do sześćdziesięciu krajów wysyłacie swoje kolekcje.
Nie tylko kolekcje, bo mamy takie meble Creative, to jest system mebli, który jest składany z wielu kolorów, z wielu nóżek, wielu uchwytów i tworzymy sobie mebel na własną potrzebę i takiego mebla nie jesteśmy w stanie kupić, jak stworzymy nigdzie, tylko klient, który zobaczy u nas te, te, ten mebel, może do nas przyjść i stworzyć taki sam.
Hmm? No właśnie. Czyli taka całkowita personalizacja.
Dokładnie.
To obejrzyjmy meble, które sami możemy wymyślić, a potem użyjemy ich, tworząc całą aranżację mieszkania. Monika, tu możemy się wykazać kreatywnością.
Tak, system Creative daje nam nieograniczone możliwości, jeżeli chodzi o konfiguralność danego mebla.
Mhm.
Możemy tutaj wybrać sobie kolorystykę mebla, korpusu, frontów.
Możemy tutaj w fronty, oczywiście tak, może być przestrzeń otwarta, możemy wstawić oczywiście zamiast szuflad, mogą być drzwiczki, możemy zrezygnować z uchwytów, tu jest dużo elementów drewnianych, są uchwyty, tak, ze skóry, są metalowe.
Możemy całkiem je zlikwidować. Fronty. Mhm. Ze skóry nawet.
Mamy tutaj nóżki, one są drewniane, ale też mogą być metalowe, czy też możemy całkowicie zlikwidować i wtedy będzie mebel na tak zwanych ślizgaczach, czyli bez nóżek.
Mhm. Mogą być też wymiary inne, prawda? Bo tu mamy akurat duży.
Tak, tak. Tutaj mamy akurat dwie komody. Ta największa komoda mierzy sto osiemdziesiąt dwa centymetry, ta mniejsza dziewięćdziesiąt, ale komody są regały, są szafy do wyboru. Do szaf czy do witryn również tutaj możemy wstawić drzwi szklane. Może być albo takie przezroczyste, ale albo takie delikatne ryflowania. Bardzo ładne takie.
Bardzo modne teraz te ryflowania, tak.
Tak, dokładnie. Możemy stworzyć wiele pomieszczeń, właściwie wszystkie pokoje w danym mieszkaniu z jednego systemu Creative, a i tak będą te pokoje wyglądać inaczej.
No właśnie, tak.
Właśnie przez to, że możemy zmieniać i kolor.
Znaczy styl ten sam, ale każde pomieszczenie będzie miało taki indywidualny charakter.
Dokładnie. Oczywiście. Też możemy skorzystać z programu Voxbox do aranżacji wnętrz.
Właśnie.
Oczywiście.
I ja już się nie mogę doczekać, bo chcę zaaranżować sobie mieszkanie i żebyśmy pokazali, jak to łatwo można zrobić.
Mhm.
Zresztą możemy też liczyć na pomoc tutaj obsługi. Mhm.
Oczywiście, można przyjść do nas z wymiarami danego pomieszczenia, z informacją, gdzie są okna, gdzie są drzwi, który zestaw mebli się podoba i zaprojektujemy takie pomieszczenie.
Mhm. Tak.
Możemy do projektu wnieść wybrane przez nas drzwi, podłogi, lamele. Możemy kolor ścian też zmienić, jaki klient by chciał. Możemy wtedy przez okulary V R zrobić taki spacer w mieszkaniu, w nowym, oczywiście w nowym pokoju.
Po całym domu. <laughs> Dobrze, i w sypialni na pewno się pojawi specjalna szafa.
Mhm.
Teraz, Monika, są popularne takie zabudowy na przykład całych ścian, od podłogi aż po sufit. I dzięki tej szafie Store właśnie mamy taką możliwość.
Tak, mamy takie tutaj rozwiązanie, system szaf Store.
Mhm. To jest to.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Ta szafa występuje w dwóch wysokościach, dwieście dwadzieścia pięć, dwieście czterdzieści. Może być to szafa jako wolno stojąca lub przez właśnie panele maskujące, boczne.
Mhm. Tak, mamy takie blendy, no właśnie.
Dokładnie.
Mhm.
Może być szafą pod zabudowę.
Tak.
Oczywiście mamy panele boczne, mamy panele, e, tak, tak, oczywiście, czyli tą przestrzeń wolną możemy maskownicę nałożyć.
Na górze też? Mhm.
Mamy tutaj pięć kolorów oczywiście.
Takich najpopularniejszych w tej...
Tak, biały, ten beż piaskowy, bardzo taki popularny jest szary, czarny oczywiście i w dębie.
Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Mamy długie uchwyty, ale możliwość jest wybrania innych. Mogą być czarne, złote. Tutaj jak widać mamy drążek garderobiany, półki, światełko oczywiście.
Tak, tak. Tu jest też światełko. Bardzo funkcjonalne.
No ale możemy mieć tę szafę też w różnych wymiarach, prawda?
Tak, występuje w pięciu różnych szerokościach, zaczynając od stu dwudziestu pięciu centymetrów, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt pięć lub dwa metry. Wysokość dwieście dwadzieścia pięć albo dwieście czterdzieści. No i tutaj mamy szafę z wnętrzem tak zwanym komfort, półki i wieszaki garderobiane i dodatkowo jest ustawiona tak, komoda z szufladami.
Szuflada, tak, to jest bardzo fajne.
Mhm.
Mhm.
Oprócz tych paneli maskujących możemy zakończyć taką szafą boczną.
I tu mamy lustro, to jest wieszak na krawaty, tak?
To oczywiście napaski do wyboru.
I takie wąskie półeczki.
Tak, dokładnie.
Mhm. Szafa Store i system Creative to tylko niektóre z rozwiązań. Wspomniany program VoxBox umożliwia ich wykorzystanie w aranżacji mieszkania. Dzięki temu programowi do projektowania urządzanie wnętrza może być ekscytującą przygodą. Sami lub z pomocą doradcy w sklepie możemy wykreować przestrzeń zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Od początku do końca albo skorzystać z gotowych projektów wnętrz, które w VoxBox dowolnie zmieniamy. I na każdym etapie, nawet jeśli nasz dom jest dopiero w fazie fundamentów, wejść do niego i w goglach V R przespacerować się po naszym wymarzonym M. Choć na razie wirtualnie. W tej hurtowni jesteśmy w każdym naszym programie, ale dziś chcę Wam pokazać to, co jest poza tą częścią główną, a o czym warto powiedzieć w programie o nieruchomościach. I tak, po lewej stronie w tym domku możemy ubezpieczyć nasz dom. Zresztą nie tylko dom od wszystkich zdarzeń losowych. A po prawej stronie z kolei mamy perspektywę zaoszczędzenia. Kto by nie chciał. Nasz dom może być energooszczędny, a to wszystko dlatego, że ruszyła kolejna edycja programu Czyste Powietrze. Dowiedzmy się szczegółów, na czym ono polega. Adam, dobra informacja, mamy kontynuację Czystego Powietrza programu.
Tak, dokładnie. Od trzydziestego pierwszego marca tego roku ruszyła kontynuacja.
Mhm. Do kogo on jest adresowany?
Generalnie ten program jest dla wszystkich właścicieli domów lub wydzielonych lokali mieszkalnych w domach.
Mhm.
Może z tego skorzystać każdy, kto posiada nieefektywne źródło ciepła, czyli piece poniżej piątej klasy, ale też nie tylko.
Mhm. Okej.
Mogą też skorzystać z tego osoby, które chcą tylko i wyłącznie docieplić dom. Ale natomiast jest tam szereg wymogów, które trzeba spełnić, dlatego też zaczyna się każdą taką inwestycję od audytu energetycznego.
Wy robicie ten audyt.
Generalnie wywodzimy się od tych audytów energetycznych.
Mhm.
Mamy na swoim koncie, jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze, ponad dwieście takich realizacji wykonanych.
Mhm.
Ogólnie każda inwestycja w czystym powietrzu w chwili obecnej zaczyna się właśnie od wykonania audytu energetycznego. Jak gdyby ten audyt energetyczny obrazuje, co trzeba wykonać na kolejnych etapach inwestycji. I jak gdyby ustala taką ścieżkę zgodnie z Narodowym Funduszem. W tym nowym wydaniu, które jest dużo bardziej rozsądne niż poprzednie, chodzi też o to przede wszystkim, żeby osoba, która korzysta z tego programu, nie była jak gdyby zasypana tymi tak zwanymi rachunkami grozy.
To, to, co miało miejsce wcześniej, że przykładowo ktoś montował pompę ciepła do kompletnie nieocieplonego domu i później zaskakiwał się, że ma ogromne rachunki. W tym, w tym momencie ten program jest tak stworzony, żeby w pierwszej kolejności wykonać audyt, który wskazuje, że okej, musisz wymienić źródło ciepła, ponieważ ono jest nieefektywne, ale najpierw ocieplij dom.
A. Mhm.
Bo jeżeli tego nie zrobisz, to te rachunki po prostu ciebie...
Rozumiem. I tak będą wysokie.
Dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Powietrze będzie czystsze, natomiast twój portfel będzie dużo chudszy. O.
I ten cały proces kończy się też świadectwem energetycznym.
Tak.
Ciągle się przewija w świadectwo energetyczne, tak naprawdę nie wiemy, z czym to się je.
Mhm. Generalnie świadectwo charakterystyki energetycznej to jest jak gdyby stwierdzenie stanu zastanego, tak? Że dom zużywa tyle i tyle energii. I to jest koniec. Jest, zupełnie, jest to zupełnie co innego niż audyt. Wiadomo, że to powszechnie ciężko to rozróżnić, wytłumaczyć w prosty sposób, nie?
Tak. Ale jest to ważne świadectwo. Na przykład jest nam niezbędne, jeżeli chcemy sprzedać nasz dom.
Jest taki obowiązek prawny, jeżeli chcemy wynająć lub sprzedać mieszkanie, czy też dom, to, to świadectwo jest bardzo ważne.
Mhm.
Natomiast w przypadku programu Czyste Powietrze, do którego wrócę, każda inwestycja w tym nowym wydaniu obligatoryjnie zaczyna się od audytu energetycznego i kończy świadectwem energetycznym, które jak gdyby potwierdza stan energetyczny tego budynku po zrealizowaniu inwestycji.
Mhm. Dziękuję bardzo.
I my się tym zajmujemy.
To mamy już spokojną głowę, dom ubezpieczony, koszty utrzymania obniżone, więc możemy się oddać błogiemu relaksowi, na przykład saunie. Nie, że byłam niegrzeczna, ale trochę bym się pobiczowała.
Można, w saunie jak najbardziej to jest wskazane.
No właśnie, bo my jesteśmy w saunie, którą możemy sobie tak wynająć w dowolnym czasie, na przykład z przyjaciółmi lub, no nie wiem, z partnerem, spędzić fajny wieczór.
Co wymyślisz? Czy masz jakąś imprezę ze znajomymi, jakąś okazję taką, nie wiem, powiedzmy jakieś urodziny, czy jakieś jubilaty, coś tam dla rodziny.
No. Tak zupełnie inaczej zorganizować.
Coś innego, na przykład nawet dla starszych. Na ogródku postawić, przyjeżdżasz do nas, dzwonisz, my ci nawet to możemy sami przywieźć. Jeżeli nie masz samochodu, coś, nie jesteś trans- nie masz transportu, nie ma problemu.
Cudownie. Do obojętnie jakiego miejsca nam dowieziecie.
Oczywiście, nawet możesz sobie to na dwie godziny zamówić.
Mhm.
Możesz.
Ale mogę też na tydzień.
A możesz na tydzień, możesz nawet na dwa tygodnie, ile sobie życzysz.
Chętnie skorzystałabym z sauny, ale trochę mnie tak ten brak prywatności, tłumy gdzieś tam zazwyczaj w różnych miejscach, a tu mamy na swojej posesji, na swoim ogródku.
Tak. Stawiasz gdzie chcesz. Przychodzisz do sauny, oczywiście wiadomo, że nago. Nie musisz się krępować, nic, jesteś w swoim otoczeniu.
Tak, tak. Palę sobie tu drewnem, tam podkładamy z drugiej strony, jak nam na przykład
Z zewnątrz sobie podkładasz drewnem, dokładnie. Yy...
nawet ktoś nie musi wchodzić tutaj i na przykład członek rodziny, tylko nam tam...
Nie, nie. Krzyczysz do męża czy do kogokolwiek, podpal mi tam, dorzuć mi trochę drewienek, bo ci się chłodno robi czy coś i nie ma sprawy, jak najbardziej.
Dobrze, i tu mamy różne takie akcesoria, bo razem z tą sauną dostajemy takie zestawy. To wyciągnęłyśmy przed chwilą z woreczka, świeże paputki, tak, tutaj mamy jakieś pachnidełka.
Tak, dokładnie. Dokładnie. Gałązki do biczowania, wiaderko do polewania wodą. Tak samo możesz sobie olejki nakropić na kamienie, daje mega aromat.
No dobrze, ale wiesz, załapię bakcyla i na przykład chcę mieć już na stałe w swoim ogródku.
Tak, bo to jest propozycja, na przykład jak ktoś nie ma do końca finansów, jak najbardziej może wypróbować, wynająć.
Mhm.
Ale jeżeli sobie się to spodoba, jesteś zainteresowana, Możemy Ci taką saunę sami zrobić. Jaka jest też jeszcze różnica, że możesz sobie zdecydować, czy chcesz na drewno, czy piec elektryczny. Bo nawet sobie możesz sterować tym przez telefon z aplikacji Wi-Fi. Więc jak najbardziej.
Czyli nawet sauna z zaawansowaną technologią.
No takie mamy teraz czasy, nie? <laughs>
Oprócz sauny, ja wiem, że też zrobicie mi inne rzeczy, czyli całą posesję zaaranżujecie w drewnie. Mm, okej.
No masz jakąś działkę czy coś, postawimy Ci domek. Huśtawki, meble ogrodowe, nawet budę dla pieska. Wszystko, co sobie zażyczysz, co powiesz, jaki masz pomysł.
Ale ja tam, wiesz, te balie cały czas wracam do tego, to jest możliwe.
Balie. Balie jak najbardziej, jak najbardziej. Balia na zimną wodę, czy byś chciała sobie nawet odpalić jacuzzi, bąbelki do tego, hydromasaż, jak najbardziej.
Mhm. I tak powinno wyglądać życie. No dobrze, ale teraz zabieramy się do pracy, bo przed nami druga część programu. Zapraszam Was do środka, bo tam Sylwia z Elektrodomu opowie o takich najważniejszych aspektach, które musimy wziąć pod uwagę, dobierając oświetlenie na naszej posesji i w ogrodzie. A spacer po tym placu, ale też w środku, bo tam jest wiele rzeczy, o których może nie wiedzieliście, będziemy kontynuować w kolejnym programie. Zapraszam.
Dobierając lampy do naszego ogrodu, ważnym elementem jest tutaj funkcjonalność i dekoracja naszego ogrodu. Warto tutaj wspomnieć, że fajnie rozrysować sobie, gdzie nasze lampy będą zaprojektowane w ogrodzie. Czyli na przykład jeżeli przy balkonie chcemy kinkiety, to rozrysowujemy sobie ilość kinkietów. Jeżeli chcemy przy rabatach i trawnikach, też można sobie rozrysować lampy na przykład słupkowe albo najazdowe, gdzie pięknie nam oświetlą tą przestrzeń, także stwarzają też nasze bezpieczeństwo. Przeważnie stawia się co trzy do pięciu metrów, żeby dobrze oświetlić daną przestrzeń. Lampy do naszego ogrodu powinny być wyższe o jedną czwartą wysokości naszej rośliny. Mamy tutaj lampy latarenkowe, gdzie pięknie się sprawdzą w ogrodach angielskich, jak i rustykalnych. Tutaj mamy lampę też wiszącą, którą również można zamontować przy balkonie. Będzie pięknie wyglądała, tak jak wcześniej wspomniałam, przy tarasach i rabatach, gdzie przestrzeń jest rustykalna i angielska. Przy nowoczesnych aranżacjach przestrzeni ogrodowej pięknie nam się sprawdzą lampy słupkowe, bardzo proste, tak jak tutaj mamy. Tu jest też lampa, którą możemy kierunkować w różne strony, jeżeli chcemy na przykład oświetlić jakiś piękny klomp. Mamy również reflektorki. Możemy je zastosować również do oświetlenia danej przestrzeni przy jakichś aranżacjach krzewów. A do drzewa, jeżeli mamy jakieś piękne drzewo w ogrodzie, możemy zastosować reflektory od ziemi, które są wsadzane i będą nam naświetlać drzewo. Tutaj również mamy girlandy u góry, gdzie możemy zastosować je przy aranżacjach balkonowych oraz altankach w ogrodzie. Można tu zastosować żaróweczki R G B, gdzie będą nam się zmieniały barwy światła zależnie od nastroju. Mamy tutaj również kule ogrodowe, które mają różne kształty. Tak jak tutaj widzimy, mamy okrągłe w formie kamienia, które są w tej chwili hitem. Również możemy wkręcić żarówkę LEDową, gdzie będzie tysiące barw, gdzie możemy stymulować przez pilot albo aplikację. Mamy lampy również doniczkowe, gdzie możemy włożyć kwiat, który nam się podoba. Również producent wyszedł naprzeciw, jeżeli chcemy zrobić romantyczny wieczór, lampka, która jest hermetyczna, posiada I P na dwór. Wkładamy do napoju i wtedy lampeczka jest podświetlana. Ona jest wypinana tutaj, tak jak widać. Myślę, że warto też wspomnieć, dobierając lampy, żeby one były dobrane do stylu naszego ogrodu, czyli tak jak wspomniałam, jeżeli mamy styl rustykalny, dobieramy na przykład lampy latarenkowe. Jeżeli mamy styl nowoczesny, dobieramy lampy proste, słupkowe, minimalistyczne w swojej formie. Tutaj mamy taki stojak z lampami bardzo nowoczesnymi, gdzie możemy kierunkować, jeżeli wieczorem chcemy mniej oświetlenia, kierunkujemy je bardziej do ściany, a jeżeli chcemy więcej światła, przekręcamy lampę w drugą stronę. Tak samo jest z lampkami słupkowymi. Również tutaj jest opcja przekręcenia i modelowania lampy. Przy kinkietach mamy tą samą formę. Tutaj po tej stronie mamy również lampy nowoczesne, czyli te na przykład możemy zastosować przed wjazdem do garażu. Możemy nakierunkować je w dół lub w górę bardziej. Tak samo ten model lampy się kierunkuje w dół i w górę. Tu też mamy kółeczko bardzo nowoczesne, które też się reguluje. Coraz więcej jednak klientów szuka takie modele lamp, które spełniają wiele funkcji. Tu mamy jeszcze wiele lamp do ogrodów rustykalnych, gdzie są latarenki w różnych kolorach, czyli lampy przeważnie mamy czarne, antracytowe, srebrne, białe, brązowe, więc wiele różnych modeli możemy w naszych ogrodach angielskich sobie zastosować. Warto też wspomnieć o hermetyczności lamp na zewnątrz. Powinny spełniać klasę I P. Do ogrodów powinny być lampy czterdzieści cztery, gdzie są pod zadaszeniem, gdzie bezpośrednio woda nam nie będzie spadała na lampy. Lampy I P pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem, jest to już wyższa hermetyczność przed zachlapaniem i kurzem i warunkami jak wilgocią oraz Najwyższa hermetyczna to jest sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem, stosowana jest w basenach. Przy lampkach w basenach stosujemy hermetyczność I P sześćdziesiąt osiem, I P sześćdziesiąt siedem, gdzie lampki są zanurzone całkowicie w wodzie i to jest ta najwyższa klasa hermetyczności, oraz lampki, które możemy zastosować w oczkach wodnych, które też muszą posiadać taką wysoką hermetyczność. Lampy też w większości są metalowe, ich wytrzymałość na warunki atmosferyczne na dworze jest znacznie większa. Tutaj też mamy stojak z lampami z wysokiej jakości plastików. Kinkietową lub również możemy ją zastosować na daszek. Mamy lampę latarenkową, kulę przy rabatach, którą możemy zastosować do podświetlenia zieleni lub trawników na dole oraz lampeczkę też w formie słupka bardziej nowoczesnego.
Dziś kończymy program nietypowo. Marcin próbował mnie przekonać, że w odcinku o nieruchomościach warto zająć się też komercyjnymi inwestycjami, bo to ważny segment w branży. I chociaż się opierałam, to ten obiekt zrobił na mnie duże wrażenie. Wprawdzie nie takie jak na przykład Pałac w Jabłonowie, który prezentowaliśmy w jednym z programów, ale dużym zaskoczeniem był fakt, jak nowoczesna hala produkcyjna stanęła w Pile. To robi wrażenie, wielkość. No i komercyjne obiekty chyba teraz są poszukiwane.
Tak, taki paradoks, o ile możemy powiedzieć, że na rynku mamy pewne zastopowanie i tych ofert naprawdę pojawia się, tak, dobrze, jest, jest różnie.
Tak, tak. No dynamika jest różnie. Mhm.
O tyle, jeżeli faktycznie chodzi o ten segment hal, to mamy ewidentnie niedobór i każdą dobrą halę chętnie byśmy przyjęli i jestem przekonany.
Jeszcze, jeszcze ty szczególnie pasjonujesz się tą działką.
Tak, tak, tak. Jak wiemy, to jest mój konik i faktycznie dobra hala produkcyjna w Pile znajdzie na pewno swojego nabywcę i najemcę.
Mhm. Zaraz przejdziemy do tego, ale ja chciałam tylko wyjaśnić, dlaczego wy tak lubicie, bo Magda też, te komercyjne obiekty. Jesteście specjalnie przygotowani też do tego, prawda?
Tak, faktycznie to raz, że to pasja i wynika to trochę z zainteresowań, dwa, że powiedzmy mamy na to papier, tak?
Mhm.
Przygotowywaliśmy się do tego bardzo mocno, czyli poza uprawnieniami dotyczącymi zawodu pośrednika dorobiliśmy specjalne kwalifikacje, jeżeli chodzi o uprawnienia dotyczące nieruchomości komercyjnych, zarówno tych, nazwijmy to brownfieldów, czyli zabudowanych, jak i greenfieldów niezabudowanych.
Mhm. Tak. Mhm. Obrót takimi obiektami to nie jest łatwa sprawa, to nie jest tak jak z naszymi mieszkaniami, <laughs> prawda? To trochę bardziej skomplikowane.
Jest troszeczkę bardziej skomplikowane, liczy się dużo więcej elementów. Ta lokalizacja, która jest bardzo istotna w przypadku nieruchomości mieszkalnych, tu nabiera jeszcze specjalnego znaczenia. Jak to się mówi w nieruchomościach komercyjnych, Ważne jest to, kogo ty widzisz, ale jeszcze ważniejsze jest, kto ciebie widzi i tutaj dokładnie to mamy spełnione, nie?
Tak, tak. Ci widzą, wiesz, ale tak, kto ciebie widzi. Właśnie. I tutaj tak, zacznijmy od tego, że mamy drogi bardzo blisko, czyli komunikacja idealna.
Tak. Jesteśmy perfekcyjnie zlokalizowani komunikacyjnie, ponieważ znajdujemy się na terenie tak zwanej Pilickiej Strefy Gospodarczej, w znakomitym sąsiedztwie firm produkcyjnych, usługowych, transportowych.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy przy obwodnicy miejskiej, czyli za chwileczkę będzie tutaj S dziesięć, S jedenaście.
Tak.
Mamy tak zwanego ślimaka praktycznie wjeżdżającego tutaj na nasz teren. Oczywiście dojazd drogą asfaltową. Z rzeczy istotnych absolutnie z punktu widzenia nieruchomości komercyjnej, o których w ogóle nie rozmawiamy praktycznie pod kątem nieruchomości mieszkaniowych. Mamy tutaj bardzo duże zabezpieczenie energetyczne, mamy własny trafo, czyli jeżeli myślimy o produkcji, to duży prąd jest nam niezbędny do tego, żeby cokolwiek tutaj zaistniało, jeżeli chodzi o sprawy produkcyjne. Mamy światłowód, mamy ogrzewanie miejskie, ponieważ hale produkcyjne no raczej muszą być ogrzewane i co ciekawe, mamy sprężarkownię i sprężone powietrze.
Właśnie, jak ja to przeczytałam, jest sprężarkownia.
Tak, mamy sprężarkownię, która również jest wykorzystywana w procesach produkcyjnych.
Mhm. Ten budynek, on robi wrażenie już wizualnie, ale on jest też świetnie zaplanowany, bo to jest rzeczywiście już w takim zachodnim stylu.
Tak. Dokładnie. Było to budowane jako dedykowany budynek produkcyjny, co też jest bardzo ważne i dlaczego w Pile one się tak cieszą dużą popularnością, ponieważ no niestety tej produkcji w Pile było mało, więc typowego budynku produkcyjnego bardzo ciężko dostać, trzeba je raczej budować, a to z kolei trwa i dzisiaj jest bardzo kosztowne. Oczywiście został wybudowany jako dedykowany budynek produkcyjny, jeżeli chodzi zarówno o wyposażenie, jak również o sprawy projektowe. Co dodatkowo tutaj mamy? Szatnie dla pań, dla panów, bo to jest...
Tak, tak. Zaplecze kuchenne, socjalne.
Yy, Yy, oczywiście mamy kantynę czy zaplecze kuchenne, mamy budynek dla, nazwijmy to, kadry inżynierskiej, dyrekcji.
Wiesz co, to na oko widać, że jest ogromna hala, ale cyfry zawsze przemawiają.
Jasne. Mówimy o tym, że część produkcyjna ma dziewięćset metrów i uwaga, zostało to pomyślane jako kompleks. Jest plan rozbudowy o trzy kolejne segmenty, czyli razem będzie miało blisko cztery tysiące czterysta metrów kwadratowych. Jest to zaplanowane, ponieważ obiekt jest zakupiony inwestycyjnie przez inwestora, który jakby poszukuje najemców i po tej hali rozpoczyna się kolejny etap.
sto czterdzieści metrów też zaplecze.
sto czterdzieści metrów biur i blisko tyle samo, jeżeli chodzi o powierzchnię, nazwijmy to, tych szatni socjalu, no i trzydzieści metrów sprężarkowni.
Och, tak. <laughs> Dla kogo? Co tu może się dziać?
Tak jest. Wracając na chwileczkę do tej lokalizacji, znowuż troszeczkę odmiennie patrzymy na sąsiedztwo, ponieważ tu nie ma zabudowy mieszkaniowej, czyli jakby to tak, bardzo in plus, ponieważ jakby nie mamy negatywnego wpływu na otoczenie i mamy pewność, że jeżeli nawet to będzie, nazwijmy to, głośna produkcja, nikt nam nie zadzwoni ze Straży Miejskiej, dzień dobry, proszę pana.
Czyli tu in plus. Tak. Mhm. To nie będzie przeszkadzało.
Kolejna rzecz, dostępność dla ciężkiego transportu. Bliskość drogi to jest jedno, ale brak ograniczeń dla ciężkiego transportu to drugie, ponieważ no, jest pełno w mieście, jest dużo miejsc, do których ciężki transport nie dojedzie ze względu na ograniczenia.
Nie dojadą, tak, tak.
Tu tego nie mamy, tak?
Tu nie mamy nawet też coś zniszczyć tymi dużymi.
Nie bardzo mamy co zniszczyć, ponieważ jesteśmy na terenie dedykowanym pod działalność gospodarczą, pod działalność produkcyjną, więc te drogi też są dostosowane do tego, żeby ten ciężki transport jeździł, a on jest znowuż kluczowy przy dowożeniu komponentów do produkcji i przy odbiorze, nazwijmy to, gotowego już produktu.
<laughs> Wracam do mojego pytania. Co tu może być produkowane?
Idealne to jest tak, jak zostało to zaprojektowane przez pierwotną firmę, czyli do produkcji. Takich hal jest najmniej, ponieważ te, które są, one już mają swoje lata i powiedzmy już nie do końca odpowiadają dzisiejszym oczekiwaniom. Więc idealnie, gdyby to była produkcja lub jakieś bardzo specyficzne usługi.
Magazyny.
Tak, oczywiście możemy sobie wyobrazić, że tutaj są magazyny, jednak ze względu na wysokość, która do produkcji nie jest aż taka istotna, nie zrobimy tutaj wysokiego składowania, więc powiedzmy coś, co też jakby nie musi być albo nie może być składane warstwowo, nie?
Nowoczesne hale są poszukiwane ze względu na rozwój e-commerce, logistyki i przemysłu. Firmy oczekują przestrzeni dostosowanych do produkcji, magazynowania i dystrybucji. Pożądane są zwłaszcza te w dobrze skomunikowanych lokalizacjach. Dlatego tego typu obiekty w programie o nieruchomościach z pewnością będziemy jeszcze pokazywać. A dziś to wszystko. Zapraszam za miesiąc. Do zobaczenia.